Oryginalne światła do jazdy dziennej marki N S S C, model osiemset dwadzieścia cztery, w pełni homologowany. Posiada diody o mocy dwudziestu czterech setnych wata, aż do dwudziestu czterech diod na lampę. Wodoszczelny. Szybki montaż dzięki innowacyjnym kształtom. Posiada odpowietrznik regulujący ciśnienie oraz temperaturę. Tył lampy wykonany z odpornego i elastycznego plastiku A B S u. Posiada automatyczny włącznik.